Powinny być z powrotem oddane w ręce człowieka, który, choć formalnie niewinny, wciąż jest dla wielu symbolem tej tragedii? Nie da się uciec od jednego z najbardziej niewygodnych wątków w tej sprawie. Wątku, który pojawia się między wierszami, szeptany po cichu, ale coraz głośniej powtarzany w sieci. Czy walka o dzieci ma jedynie wymiar emocjonalny, czy również finansowy? Internauci zaczynają łączyć kropki. Jeżeli dzieci zostają przy ojcu, nie trzeba płacić alimentów. A dodatkowo pojawia się możliwość otrzymywania świadczeń państwowych, które w przypadku kilkorga dzieci są już zauważalnym zastrzykiem gotówki. To nie zarzut, to pytanie. Pytanie, które zadaje sobie wielu komentujących. Czy w tle dramatycznych decyzji, emocji i rodzinnego bólu nie pojawia się zimna kalkulacja? Czy to możliwe, że chęć odzyskania dzieci to nie tylko walka ojca, który tęskni za swoimi pociechami? Czy to również sposób na uniknięcie obciążeń finansowych, które w przeciwnym razie byłyby poważne? Nie ma dowodów na to, by Jan Klimek działał z wyrachowania. Ale w świecie,